Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Mamy dzisiaj 14 luty, Dzień Zakochanych, ale ja dzisiaj nagrywam taki odcinek, ponieważ przez kilka dni nie nagrywałem, patrzyłem, obserwowałem rynek, co na nim się dzieje. No i nachodzą pewne tutaj priorytety, pewne wiadomości, które się pojawiają na rynku i pewne zagadnienia, o których chciałbym z Wami tu dzisiaj podyskutować i powiedzieć moją tutaj wizję, mój punkt widzenia. Słuchajcie, cały czas obserwujemy rynek i cały czas czytamy nowe wiadomości, do których przejdziemy za chwilę, ale dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić nowym projektom. Dlaczego? Dlatego, że ciągle się mówi, że przecież świat kryptowalut dopiero raczkuje, dopiero jest gdzieś tam w fazie rozwoju i te projekty, które mają teraz nadejść, będą zmieniały wiele istotnych rzeczy w świecie kryptowalut. No właśnie, a co ze starymi projektami? Co z projektami, które teraz rosną po 400%, ale za chwilę mogą być gdzieś postawione w kącie? Dlaczego nikt o tym nie mówi i nie mówi się o tym, że dziennie czy w ciągu roku pojawia się ileś set projektów, które naprawdę mają ogromne potencjały na wzrosty i które będą na pewno rosły? A na przykład powiem Wam, taki jest tutaj, można powiedzieć, ekosystem Polkadot, gdzie pojawia się masę różnych innych projektów w tym systemie i które mają ogromne pompowanie i ogromne chęci na to, żeby zaistnieć w nowym systemie blockchaina i w systemie Polkadot. A przecież takim jednym z takich projektów jest, moi drodzy, Polkastarter. Jest teraz projekt Room, który pojawił, jest projekt Umbrella, czyli Parasolka i wiele, wiele, wiele innych. I ja dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę o tym i powiedzieć, jak ja to widzę, bo gdzieś przeczytałem ostatnio artykuł, że projekty, które nie będą wprowadzały drugiej warstwy, czyli nie będą szły z postępem, które będą gdzieś zostawały z tyłu, czyli nie będą nadążały na tym, żeby w tym rynku być konkurencyjne, tak? Czyli mieć tanie opłaty, szybki przesył i tak dalej, po prostu kiedyś znikną i znikną ze sceny boleśnie, można powiedzieć, i boleśnie dla inwestorów, którzy uwierzyli, że te projekty będą nadal rosły i będą pompowane. Bo gdybyśmy teraz spojrzeli, zobaczcie na ten rynek, to jakby co by nie wejść w każdy projekt, on urósł w odpowiedni jakiś tam sposób do tego, jak ten rynek przez chwilę się zachowywał. I możemy zobaczyć, że niektóre projekty rosły po 100%, a niektóre po 400%. Ja nie będę się dzisiaj tu zagłębiał, wyliczał wam, pokazywał, który urósł 100, a które 400, bo myślę, że to każdy z nas potrafi sobie zrobić i spojrzeć w CoinMarketCapie na takie rzeczy. Dzisiejszy odcinek chciałbym wam pokazać, a pokazywałem już wcześniej w którymś z moim odcinku, listę ICO nowych projektów, na które ludzie czekają, oraz w które ludzie wcześniej inwestują pieniądze. No właśnie, nikt o tym nie mówi, przestało się mówić o ICO, przestało się mówić o różnych innych projektach, zaczyna się cały czas drążyć w kółko jeden i ten sam temat, Ethereum, Bitcoin i różne tam inne projekty, a nikt nie mówi to, co jest w zapleczu, nikt tego nie pokazuje. Mówi się tylko o tym, co urośnie 100, co urośnie 1000%, a przecież tu gdzieś w przeciągu już czekają nowe projekty, które naprawdę będą odgrywały kluczowe role na naszym rynku. I pomalutku przejdziemy dzisiaj do tych kart, które tutaj naszykowałem. Może zacznijmy od pierwszej karty. Zobaczcie, tutaj jest na CoinDesk. Ja chciałem Wam pokazać artykuł odnoszący się do, zobaczcie, do ceny Bitcoina, że Bitcoin już prawie rekord nadchodzi, gdy analitycy handlowi opisali zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych Bitcoinem jako rosnące w oszałamiającym tempie. I zobaczcie, tu jest bliziutko wszechczasów, rekord na poziomie wszechczasów 49 700 i za chwilę mamy 50 tysięcy na Bitcoinie. I jak sobie na to popatrzymy, o, coś tu mi się, o dobra. Jak sobie na to popatrzymy, no to wszyscy cały czas patrzą w jedną stronę na króla kryptowalut, ale gdzieś czytając w ostatnim artykule właśnie odnośnie drugiej warstwy, wszyscy mówią o tym, że jeżeli Bitcoin, czyli wokoło tego Bitcoina nie powstaną różne projekty, które będą dawały mu drugie życie, no to zostanie on tylko tym store of value i tym inwestycyjnym, można powiedzieć, przysłowiowym złotem. Ale to przysłowiowe store of value ma swoją określony potencjał i on na pewno, jeżeli tak to zostanie odczytane i tak to zostanie przyjęte, nie będzie rósł nie wiadomo Bóg wie ile, bo gdzieś to się zatrzyma, bo ma to być stabilna pozycja na rynku kryptowalutowym, a nie jakaś ogromna spekulacja i rosnący po 1000 razy aktywo. Zresztą dobrze wiecie, że raczej 1000 razy Bitcoin już nie urośnie. A są projekty ICO, o których Wam zaraz tutaj pokażę, nadmienię, które mają taki potencjał i które mogą rzeczywiście tyle razy wzrosnąć. Ale tu zaczynając od tego Bitcoina, od króla kryptowalut, pokazuję Wam, że całkiem blisko jest to 50 tysięcy i każdy już czeka na to przebicie 50 tysięcy, jak przedtem czekało się na 20 tysięcy, później na 30, później na 40, teraz czekamy na 50. A później, jak to jest prognoza, że niby ma być 100 tysięcy do końca roku, a następny jeszcze rok ma być naprawdę olbrzymim też wystrzałem, bo przewidują wszyscy, że nawet 300-400 tysięcy. Nie będę Was tu zanudzał, pokazałem tylko, że po prostu ten Bitcoin rośnie i ma ogromny potencjał, który drzemie w nim.
Ale przejdźmy do tej kluczowej tutaj aspektu, czyli dzisiaj o tych nowych projektach. Zobaczcie, ostatnio dodane nowe kryptowaluty. I patrzcie, ja Wam chciałem pokazać, ta tabelka jest tutaj, wpisujemy na CoinMarketCapie, sobie zaznaczamy taką opcję i zobaczcie, ostatnio dodane projekty i mamy Pizza Swap. Zobaczcie, teraz ten projekt ma spadek, ale mamy tort urodzinowy na przykład i on rośnie 70 coś procent. I patrzcie, takie projekty tu pojawiają się non-stop, a są projekty, które teraz ich nie widać tutaj, w ciągu 24 godzin rosną po 200, 300, a nawet 400%. I zobaczcie, 190, 134% jasny jakiś. I słuchajcie, projekty, można by powiedzieć, wzięte z dupy całkowicie i mają na celu tylko i wyłącznie pewną farmę i pewne korzyści spekulacyjne. Ale są projekty, które pojawiają się na rynku w drugiej tutaj liście, która za chwilę Wam pokażę, czyli to jest gorąca lista ICO, zobaczcie, które mają naprawdę określony już standard, które mają określone już tutaj przyszłościowe cele, tak? I można tą listę sobie normalnie otworzyć, wpisując sobie www.icolist.com i tutaj sobie przeglądać po prostu to, co ma się pojawić na rynku. Ja nie jestem w stanie Wam tu dzisiaj opowiedzieć o stuprocentowych projektach, bo tego to nie wie nikt, bo różnie rynek się zachowuje i każdy widzi inaczej i każdy inaczej przeczyta pewne wiadomości, które przynosi dany projekt. Niektórzy powiedzą, że jest to nowy parachain dla Polkadot, inni powiedzą, że to jest po prostu coś, co nie zastąpi starych systemów parachainowych i jeszcze innych wiele, wiele rzeczy, które będą się pojawiały wraz z tym nowymi tutaj projektami. Ale powiem Wam jedną rzecz. Na pewno nowy projekt, który powstaje na jakimś ekosystemie, który ma już gdzieś na swoim pokładzie jakąś społeczność, czyli sprawdzamy go na Twitterze, ma już gdzieś zaczątki i współprac najróżniejszych, no to na pewno ten projekt będzie w swojej fazie początkowej rósł, dlatego że będą pojawiali się nowi inwestorzy, że będą chcieli w niego inwestować, a przy okazji będą zarabiali początkowi inwestorzy, a więc ci, którzy wchodzili w ICO. Ja powiem Wam szczerze, że w ICO nie wchodzę i tak jak opowiadałem to we wcześniejszych filmikach, załapałem się tylko raz na jeden projekt na ICO, wtedy wpłaciłem te pieniądze, ale moim zadaniem, myślę, że i każdego z nas, jest obserwowanie, jakie projekty mają się pojawić i kiedy się będą one pojawiały na rynku. Czyli Jeżeli ten projekt na przykład mamy tutaj, że Point Pay, mamy rozpoczęcie sprzedaży 22 lipca, a końcówkę mamy na 22 lipca 2021 roku, to w tym czasie można zrobić sobie gdzieś, nie wiem, w Excelu czy w czymkolwiek, czy na kartce każdy z nas może zrobić sobie te projekty, które nas interesują oraz zrobić sobie daty, kiedy one mają się pokazać na rynku kryptowalutowym, będą listowane na określonych giełdach lub na Uniswapie, czy na 1inch, czy w ogóle na różnych innych platformach, tak? Czy na giełdach zdecentralizowanych i wtedy zainteresować się we wczesnym jeszcze fazie. Chyba że interesuje Was wczesny dostęp, czyli inwestujecie w ICO. I taką listę tutaj możecie sobie, ja już ją kiedyś pokazywałem, ale pokazuję ją jeszcze raz, dlatego że powiedziałem Wam, że często jest tak, że takie projekty jak Polkadot na przykład, które no naprawdę niedawno pojawiły się na rynku, bo przecież w tamtym roku dopiero i to było gdzieś listowane, o ile dobrze pamiętam, lato 2020 roku. Początkowa cena na giełdzie Binance była $2,20 chyba, albo nawet poniżej 2 dolarów. Dzisiaj ten projekt w swoim maksimum osiągnął ponad 30 dolarów. No to zobaczcie, to jest 15-krotny wzrost w ciągu zaledwie pół roku. No może trochę więcej niż pół roku. Więc chciałbym Wam, żebyście patrzyli na takie również projekty. Oczywiście z tych projektów wszystkie, które tutaj możemy zobaczyć, nie wszystkie będą miały potencjalne takie wzrosty, bo nie wszystkie są naprawdę rzeczowe i konsekwentnie będą wnosiły coś nowego do świata kryptowalut. Ale słuchajcie, można sobie wybrać 10 projektów, skupić się na nich i tutaj ta gorąca lista pokazuje po prostu to, co one mają. A żeby Wam jeszcze pokazać, na przykład tutaj weźmiemy tą Agorę, klikamy sobie na nią i zobaczcie, tu możemy sobie wszystko na temat Agory przeczytać, tak? Zobaczcie, co jest, czym się to je, czy to są przejrzysty. Mamy od razu team, mamy wszystko dokładnie, co jest na temat tego projektu. Możemy sobie szczegóły zobaczyć, aktywne od kiedy i tak dalej. A więc mamy taki podgląd, możliwość takiego podglądu. O, ja wyszedłem stąd, poczekajcie. Takiego podglądu i możemy sobie weryfikować. Mało tego, możemy sobie tą nazwę po prostu przepisać i sobie wejść tutaj w Google i sobie znaleźć odpowiednią stronę, społeczność, gdzie się ludzie udzielają, co na ten temat piszą, czy ten projekt jest godny uwagi, co ma wnieść, czym będzie i gdzie będzie on funkcjonował, czy to jest na Ethereum, czy to jest na Kosmosie, czy na Polkadot, czy to będzie Parachain, czy to będzie DeFi i tak dalej, i tak dalej. Znaczące właśnie kroki. I tak rozpoznając pewne projekty, możemy we wczesnej fazie po prostu być wczesnymi inwestorami. Ja nie mówię, że zawsze to się uda tak, że wejdziemy w dany projekt i będziemy Bóg wie ile zarabiać, ale możliwe jest to, że chociaż będziemy mieli na przykład 5- czy 10-krotny wzrost tej ceny, tak? I będziemy już mogli się w tym momencie po prostu załapać na jakiś konkretny zysk. Następną, ostatnią tutaj stroną jest CoinDesk. Chciałem Wam pokazać jeszcze, że również na takich tutaj portalach możemy sobie powoli, powoli też zgłębiać różne informacje, bo na przykład jeżeli wejdziemy, no to mamy aktualności, mamy ucz się, telewizor, filmy, podcasty i tak dalej. Bitcoin stawia nowy rekord i już na 50 tysięcy, ale tu jeszcze był jeden taki artykuł, o którym chciałem Wam powiedzieć, że protokoły DeFi, Cream Finance i Alpha zostały znowu zaatakowane i hakerzy znowu ukradli stamtąd pieniądze. Chciałbym, żebyście też na to zwracali uwagę, że nie wszystko złoto, co się świeci. Że to, że się mówi, że DeFi jest fantastycznym, można powiedzieć, takim projektem blockchainowym, to nie zawsze jest tak, że tam jest wszystko dopracowane do ostatniego śrubeczki, do ostatniej części, że czasami ten mechanizm jest gdzieś wybrakowany i można z niego czerpać, czyli hakerzy mogą czerpać korzyści. I również zwracajcie na takie rzeczy uwagę, dlatego że jeżeli mamy takie zaistniałe sytuacje, to one później odbijają się na tym rynku. Po jakimś czasie niektóre projekty, które będą się pojawiały niedopracowane, będą rzutowały na to, że ten rynek będzie powoli stawał się gdzieś taki, na którym będą patrzyli inwestorzy troszeczkę z boku, dlatego że no, jeżeli tam można stracić pieniądze, to ja się trochę zdystansuję do tego, tak? A więc informacje, które przekazują nam różne osoby, również są bardzo istotne w świecie kryptowalut i na to należy zwracać uwagę i obserwować po prostu to, co się dzieje. Często na różnych kanałach na polskim YouTubie możemy codziennie śledzić po prostu różne rzeczy, różne wiadomości i warto z tego skorzystać. Ja nie będę powielał kogoś pracy i robił tutaj następnych krypto jakichś wiadomości, newsów czy innych rzeczy. Ja mogę Wam powiedzieć po prostu o rzeczach, które na rynku się pojawiają, na które trzeba zwrócić uwagę i gdzie trzeba zerknąć, żeby po prostu nie zagubić się i mieć tą wiadomość na temat inwestowania w nowe projekty kryptowalutowe. Powiedziałem Wam, na jakich ja giełdach tutaj pracuję, na jakich giełdach jestem i tak jak Wam powiedziałem, warto tutaj sobie wchodzić i patrzeć po prostu, jak to wygląda. No, prostym właśnie tutaj narzędziem jest CoinMarketCap, na którym możemy wiele rzeczy znaleźć, na przykład ostatnio dodane nowe kryptowaluty i patrzeć i obserwować i czytać to, co właśnie ten kryptowalutowy projekt przedstawia. Bo uważam, że wiedza, na którą my zgłębimy i na którą spojrzymy, daje wiele, bo tych projektów Naprawdę pojawia się olbrzymia ilość i będzie się pojawiała olbrzymia ilość. Czasami, mówię, są to projekty po prostu z dupy wzięte, nastawione tylko na jak największe wychapanie pieniędzy, a później po czasie po prostu one znikają ze świata kryptowalut. Myślę, że ktoś powiedział, że głównym wyznacznikiem jest instytucje na przykład, które inwestują pieniądze w określone projekty, na przykład Grayscale. Ale ja uważam, że Grayscale skupia się tylko do określonych projektów, bo oni po prostu zabezpieczają swoje finanse w miarę bezpieczny sposób, czyli jest to Bitcoin i Ethereum. I teraz jeszcze jedna rzecz. Ostatnio również pojawia się wiadomość, że coraz więcej inwestorów wypłaca Bitcoina z giełd. I pojawia się widmo takiego, że zniknie gdzieś płynność na giełdach. Myślę, że troszeczkę jest to nad wyraz pomówione, dlatego że płynność giełd nie jest oparta tylko i wyłącznie na Bitcoinie, jak było to kiedyś. Coraz więcej jest przecież stablecoinów i coraz więcej firm płatniczych jak Mastercard, PayPal czy innych utożsamiają się z tym, że będą te stablecoiny traktowane jako, można powiedzieć, takie cyfrowe pieniądze, w cudzysłowie, tak, że będą uznawane to jako środki płatnicze. A więc giełdy powoli być może będą właśnie w ten sposób zabezpieczały swoją płynność, że będą oparte głównie na stablecoinach, a nie już na Bitcoinie, jak było to kiedyś na samym początku, że wszystkie pary były postawione do Bitcoina, czy do Ethereum, czy do czegoś innego. Więc ja uważam, że to jest troszeczkę nad wyrost, takie troszeczkę straszenie. To, że jest wypłacony Bitcoin na portfele, to uważam, że też jest taką troszeczkę, można powiedzieć, fake newsem, bo jeżeli rzeczywiście by tak było, to naprawdę ta cena by mocno, mocno szybowała do góry, gdyby to miało zachwiać płynnościami tylu giełd kryptowalutowych, których powstaje, jak wiecie, też coraz więcej. A więc tych bitcoinów naprawdę potrzeba jest do zabezpieczenia takich giełd masa. No, nie mówiąc już o tego, że Grayscale sprzedaje ileś tych bitcoinów. Niektórzy mówią, że półtora raza więcej niż wydobyto w ostatnim roku. Nie wiem, skąd Grayscale bierze takie, no bo jeżeli giełdy by wyprzedawałyby swoje wartości, swoją płynność, to znaczyłoby, że po prostu podpisują na siebie jakiś tam wyrok. Więc uważam, że to też są pewne wiadomości nad wyrost przekazywane. Tyle na dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj właśnie chciałbym Wam wskazać na to, że te projekty nowe, które pojawią się, mają ogromny potencjał i to nie jest tak do końca, że jeżeli ktoś się nie załapał na stary projekt gdzieś Teraz, w tym obecnym momencie, że na przykład nie kupił sobie projektu, który wzrósł 400%, tak? No bo nie wiem, po prostu bał się tego rynku jeszcze, uważał, że to nie jest ten moment, nie jest ten czas. To słuchajcie, to nie jest tak, że zamyka się furtka, koniec, nie powstają nowe projekty, nie ma nowych innowacji, nie ma nowych projektów, które wnoszą ogromny potencjał na przyszłość i nie kupiłeś, to już się drzwi przed tobą zamknęły. Te drzwi są cały czas otwarte. I powiem wam coś jeszcze. Ja uważam, że te drzwi będą coraz szerzej otwarte. Dlatego, że będzie coraz więcej ludzi się pojawiało w świecie kryptowalut i coraz więcej firm widzi w tym swoją przyszłość, na zbudowaniu nowej innowacji, na technologii przesyłu pieniądza, płatności, pożyczek, nieruchomości, tokenów syntetycznych, tokenów NFT, czyli kolekcjonerskich i tak dalej, i tak dalej. To, co my dzisiaj obserwujemy, to można powiedzieć na razie jest jakby zamknięty krąg, a ten krąg zaczyna się powoli otwierać i dopuszczać coraz to szerzej nowych graczy, nowych inwestorów, którzy można powiedzieć wstępują do pewnej tutaj grupy ludzi, którzy byli na samym początku i wiedzą już na ten temat dosyć sporo i wiedzą po prostu mądrze inwestując, na pewno będą zgarniali odpowiednie tutaj pieniądze. Ja nie opieram się na spekulacji typu przeczytanie newsa i lecenia i od razu kupowania Doge'a, czy że Doge będzie po $1, bo Elon Musk tak powiedział, a później za 3 dni pojawia się artykuł, że Elon Musk zarobił więcej na Bitcoinie i na spekulacji jej, niż by sprzedał samochodów w ostatnim okresie. No tak się robi pieniądze, tak ludzie bogaci robią właśnie pieniądze. Jedną wiadomością mogą zarabiać o wiele, wiele więcej i to jest dla mnie troszeczkę również chora tutaj jeszcze sytuacja w kryptowalutach. Myślę, że z czasem się to zmieni i po kilku wystrzałach, tak jak było kiedyś Justina Suna, który wydawał miliony złotych na to, żeby spotkać się z Warrenem Buffettem, tak samo po Elonie Musku, po kilku jego tweetach i po kilku jego głupich wiadomościach, myślę, że zacznie to być ignorowane i inwestorzy po prostu przyzwyczają się do tego i nie będzie to jakimś odnośnikiem do tego i kierunkiem do cen kryptowalut, a będzie nim tylko i wyłącznie projekt, który ma coś do zaoferowania na szerszą skalę. Dziękuję serdecznie za uwagę, za subskrypcję, za powiększanie tutaj mojego kanału widzami. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu zrobimy kilka tutaj szerszych pozycji na temat projektów, które mają się pokazać. Powiedziałem Wam, zwróćcie uwagę teraz na projekty, które pojawiają się w systemie Polkadot. Polkastarter, o którym było głośno, cały czas odnotowuje wzrosty. Mówiłem już o nim bardzo dawno. Kto się zapakował, będzie powoli korzystał z tego. Już poszło to 100% do góry. Więc będziemy następne projekty tutaj przedstawiać, omawiać w przyszłym tygodniu. Zapraszam serdecznie do subskrybowania, oglądania. A na dzisiaj tyle. Cześć, trzymajcie się, z tej strony Rekin Biznesu.